Rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty ósmy. Zbiór zadań do ósmej klasy szkoły podstawowej. To jest zadanie, które, jak widać, w tamtych czasach sprawiało trudność uczniom szkół podstawowych. Teraz takie zadania sprawiają trudność maturzystom. A co by się wydarzyło, gdyby to pokazać dziecku ze szkoły podstawowej teraz? Pewnie uznałoby, że zadanie jest bez sensu, bo nie podali, ile wynosi napięcie, które swoją drogą nie jest oznaczone literką i nie wiadomo, ile wynoszą wartości oporów tych oporników. Do zadania. Pytają mnie, co się stanie, jak naduszę ten guzik. Jak naduszę ten guzik, to prąd zyska możliwość płynięcia też tą górną drogą, bo wcześniej mógł płynąć tylko dolną. Jeśli dam prądowi dodatkową drogę, to zmniejszę opór. I tu mówiąc opór, mam na myśli opór całego tego obwodu. Czyli to źródło napięcia będzie miało lżej i puści większy prąd. To wynika ze wzoru na opór. Wezmę go, zapiszę. R podobno jest równe U przez I. Wobec tego I to musi być U przez R. I to chyba jest najużyteczniejsza postać tego wzoru, bo tutaj widać, co wywołuje przepływ prądu i co mu przeszkadza. Użyteczność tego wzoru podkreślę, biorąc go w ramkę. Zmniejszam opór, więc zwiększam prąd, ten główny prąd, ten płynący przez źródło, a więc przez amperomierz A jeden. Napiszę taką strzałkę, że wskazanie tego amperomierza idzie w górę. Co z amperomierzem A dwa? Na pierwszy rzut oka wydaje się, że, że nic się nie zmieni, bo przecież nie grzebię przy tej drodze, tylko dodaję dodatkową drogę dla prądu do góry, no ale ten amperomierz nie jest tu do góry, jest tu. Dobrze sformułowana prawda fałsz oszukałaby większość. Moim zdaniem jego wskazanie zmaleje. I nie dlatego, że część głównego prądu, tego prądu, teraz może płynąć górą, bo gdyż ten główny prąd wzrósł, więc mógł wzrosnąć na tyle, że pomimo tego, że część prądu teraz płynie górą, to i tak prąd płynący tu dołem jest większy niż wcześniej, albo przynajmniej taki sam. Chodzi o napięcie, czyli znowu o ten wzór. Wiem, że suma napięć na R jeden i na R trzy to dokładnie U, bo suma wzrostów potencjału na drodze zamkniętej dowolnej musi być równa sumie spadków. Napięcie na R jeden oznaczę je U jeden, to R jeden I to jest ten główny prąd, który wzrósł, więc to napięcie też wzrosło. A skoro suma napięć na tych opornikach jest stała, to napięcie na tym oporniku musiało spaść.
Jak to wpłynie na prąd przezeń płynący? Napiszę zatem wzór. I trzy równe U trzy przez R trzy. Zakładam, że opór się nie zmienia, a w takim razie zmniejszenie U trzy pociągnie za sobą zmniejszenie prądu, który tu płynie. Jeszcze raz dużymi literami. Suma napięć na R jeden i R trzy to U i ona jest stała. Jeśli manewr naduszenia tego guzika powoduje zmniejszenie oporu całkowitego, to powoduje zwiększenie tego głównego prądu, tego prądu, który płynie przez R jeden, prądu I. To powoduje z kolei zwiększenie napięcia na tym oporniku, a tym samym zmniejszenie napięcia na tym. Mniejsze napięcie przepycha przez opornik mniejszy prąd. I tyle. To jest to. Tu nie potrzeba żadnych danych liczbowych, żeby wskazać prawilne odpowiedzi. Porównując poziom tego zadania z podstawówki i obecnych zadań maturalnych, napiszcie mi w komentarzach, jak myślicie, jak będzie wyglądać matura za dwadzieścia trzydzieści lat. A i przy okazji, jeśli są tu jacyś zoofile, to mam dla was radosną wiadomość. pierwszego czerwca z okazji Dnia Dziecka są dwa zloty zoofilii w Polsce. Jeden w Warszawie, drugi we Wrocławiu. Do Wrocławia mam bliżej, więc pewnie tam będę, jeśli pogoda pozwoli. Kto wpadnie, temu postawię piwo bezalkoholowe albo jakieś inne świństwo.